Cześć, hej, witajcie. Dzisiaj pogramy sobie w Castle Crashers. Już sobie jedno, znaczy jakby dzisiaj ogólnie gramy ze Scrake'iem. Możesz się przywitać.
Cześć. I mam kanał, który jest martwy od dwóch miesięcy.
I więc możecie mu zostawić subka, jeżeli będziecie chcieli, więc i dobra, w takim razie zaczynamy. Gramy postaciami, które niedawno odblokowaliśmy. I no, y, y,
Bo już tą grę przeszliśmy.
raz tylko. Znaczy ja, ja na Xboxie, ale ja tak na, na Xboxie to ja chyba trzy razy albo cztery. Sorry ogólnie.
Na Xboxie grał... Yy, cztery lata temu graliśmy na Xbie.
No, sorry jak będzie wam pikało.
I robimy w tej serii, że ja idę pod siłę, a yy, Szmatamek pod magię.
No i właśnie zaczynamy naszą piękną przygodę.
Bo ostatnio to ja byłem bardziej pod magię niż pod siłę.
No. <clears throat>
Może to będzie, nie wiem, sezon pierwszy, bo może nagramy różnymi postaciami.
No. I jakby co to sorry za pikanie, jak wam będzie pikało, bo u Scrake'a czasami właśnie tak pika. I to, i to nie zależy od, ode mnie albo od niego.
Mhm. Wezmę lepszą broń.
Aha. Dobra, zaczynamy.
I będzie się, i będzie słychać klikanie kontrolera, bo mam podróbę od P S trzy, tak na kształt.
Tak. No, um,
W ogóle przyciski to są takie jakby świąteczny X, wiesz.
e,
Taki typowy podróba do P S dwa.
e, dobra. I pamiętajcie też o zostawieniu lajka, subika, jeżeli wam się spodoba. Znaczy, Jezu, na odwrót.
A, i, a, a ile minutowe będą odcinki?
<laughs>
Może dziesięć? No bo jak trzydzieści minut, to kto by chciał oglądać?
Nie, no po dziesięć jakoś mniej więcej będzie, mi się wydaje.
Czekaj. No nie, wykopywałem.
O.
Wykopywałem marchewkę.
<laughs> Dobra, trudno. To weź wykop tą marchewę. O.
Y, lol, tepnęło mnie.
No. Tepnęło mnie... A mnie tepnęło w to miejsce, gdzie ty byłeś. O, dobra. I ogólnie piszcie w komentarzach, czy chcielibyście więcej tej serii, bo na pewno to jest ciekawa gra, jeżeli jej jeszcze nie ten. I no.
Mało kto ją w ogóle zna, ona jest bardzo stara.
No, z dwa tysiące ósmego roku, ale...
Ale dobra.
Yy, no i nie wiem w sumie, co by tu by więcej powiedzieć. Możecie jeszcze zostawić lajka, jeżeli wam się spodoba. I no.
Może jakiś temat tak. Co byście chcieli zobaczyć na kanale Szmatanka może?
O, no.
Po prostu. Jaką grę? Oczywiście jaką y, ma. Bo powiedz, jakie masz.
Dobra, chodź. Ja w sumie, kurde. Może nawet Fortnite'a kiedyś mo może jeszcze nagram.
Tylko nie kreatywny, bo mnie dojedziesz.
<laughs>
Najwyżej jakiś duosek szybki.
No, tylko żeby lagów nie było.
Jak chcesz, mogę być twoim montażystą, mam program do montażu i montowałem kiedyś filmy.
No ja też, ja, ja ziomek też montuję.
Dla pewnej osoby ma kanał na YouTube.
Ja umiem montować. Kupmy supportki.
A jaki masz program?
Ja mam shortcut, czy jak to...
Nie stać mnie. Teraz to ty jesteś sknerem z pieniędzmi.
Dobra, go. I no nie wiem w sumie...
Ostatnio to ja miałem...
Okej.
Yy...
Okej.
I nie po bronie, tylko ja idę po mojego kochanego kurczaczka.
Dobra, to ja pójdę po mojego Azora.
Idę po spaślaka.
Nie no, ja idę po...
A, a, a woła.
Czekaj, chodź to. Chcę zobaczyć coś.
Kić, kić, chodź tu.
No chodź. Gościu. Ja biorę moją kochaną żabę.
A, myślałem, że chodzi... A myślałem, że ty bierzesz piesa, aby odkryć wszystkie te.
Nie, na razie nie musimy. <clears throat> I no nie wiem w sumie co więcej powiedzieć. Naprawdę gra jest warta uwagi. I no.
Ale nie za cenę ma Steamie. Ma Steamie nie kupywać, bo zbankrutujecie.
Nie, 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 nie polecam. Ona jest za droga.
W ogóle kto normalny kupuje ma Steamie, chyba że jest wyprzedaż.
No tak.
Nagrywa.
So, ym, dobra.
Słyszałeś to w tle?
Hmm, tak, dobra. Nie zwracajcie na to uwagi, please. Jak tak się raz zdarzy.
Ja kupuję tylko ma przez Steama, jak są wyprzedaże, bo wtedy to warto.
No.
W ogóle jak będzie świąteczna wyprzedaż, to normalnie wiesz. U portfele bolą.
Jak mi się mieni w oczach, nie? <laughs>
O, kupisz Neferbeda na promo, to możemy nawet zrobić odcinek, że będziemy po kolei kampanię przechodzić.
Można, można. I no nie wiem w sumie co więcej mówić, nie? Musimy ich załatwić.
Ty cały czas mówisz to samo. Masz co mówić, że nie masz co mówić.
No wiem. <laughs> Dokładnie. Takie życie youtubera.
Bez kitu. O, po tej misji więcej się cofniemy po co? Po peta mojego na początek.
I oczywiście, no, ja, ja, jak, ja wam w opisie zostawię link do kanału Scrake'a.
Uuu, tryka żeś za dwadzieścia.
I no, możecie wpaść.
Y, może kiedyś wrócę, jak będę miał warunki do nagrywania.
No. I miejsce na kompie.
Y, czyli dysk twardy, czyli dysk twardy.
<laughs> Dobra. I ogólnie y, moja postać ma taką moc, że se strzałami wali.
Nie wiem, może... A moja ma jakieś yy, powietrzne.
No. Jakieś w ogóle tri triczki robi.
Nie, nie ma widzę tych łuczników.
No oni są najgorsi.
Dobra, to już powinno nie żyć, jak to żyje, to...
<laughs>
To ci to ma.
Smutne życie. <laughs>
I nie ma tak reanimować trupa.
No właśnie.
Bez kitu.
Oby mi nie zdjęli tego filmu. Albo nie wyłączyli komentarzy.
Oni ci nie, nie zdejmą filmu za takie rzeczy, tylko najwyżej ograniczenie wiekowe, jak jakaś brutalna mocna scena będzie. Ale to nie Mortal Kombat.
No, a wiesz, że mi z, z Brawl Starsa w ogóle z trzech filmików mi te komentarze yy, wyłączyli? Z Brawl Starsa, gościu.
Albo wpisały, że są wyłączone po prostu.
Nie, ja dostałem na, na maila ten, że twoi, twoi, twój filmik naruszył takie i takie ten, bo ktoś mi go zgłosił, nie?
Ej, bez kitu, ktoś, yy, właśnie Kasper X, nie?
No.
Lubię sobie sobie poglądać. On nagrał odcinek z beczki, sobie tam oglądał.
No.
No i wszystko spoko.
I patrz, patrz, co się ze mną dzieje.
I po odcinku on dostał ograniczenie wiekowe, wiesz za co?
Nie.
Za nagość na filmie. Bez kitu. A on, ogl- a on oglądał beczkę.
<coughs> No.
O, twoja żaba końca mi zabrała.
No, widzisz, jaki ja kradzie jestem.
To ty powinieneś grać złodziejem z areny.
Tak. Bez kitu. <clears throat> I no.
Ja w ogóle teraz mam cel życiowy, nie? Jak przejdziemy, to to może też nagramy odcinek i będziemy przychodzić postaciami z Arem.
No, można.
Albo zrobimy poradnik jak po prostu dwa tysiące dwadzieścia odświeżony. Yy, wszystkie pety i bronie.
Um, no, moż, można taki nagrać, że jak się zdobywa na przykład tą postać i tak dalej. Bo to może być nawet ciekawe.
No.
Albo przecho- albo pokazanie wszystkich, pokazanie wszystkich postaci.
Upewnienia na Steamie.
Znaczy, Jezu, petów. Dobra, dawaj, spróbujemy tego. O, chciałem, żebyśmy spróbowali tego zrobić, wiesz co.
Ja nie wiem, jak to działa właśnie z tym.
Ja też. Jakby ich goni nawet, znaczy ich budzi nawet nie wiem co.
Powiem, to mnie się nie da obudzić.
No mnie też go, znaczy, ej pa.
Powiem jedno, mnie obudzi tylko mój alarm, bo ja mam Huawei'u, mam Huawei'a.
Huawei.
Obudzi mnie alarm trąbki, czyli mam takie trąbki.
Ej, ja to, ja, ja, ej, mnie, mnie jedynie to może obudzić, tak sam z siebie mogę się obudzić, ale jak ktoś mnie próbuje obudzić, nie, nie ma opcji.
Właśnie mam chyba Google. Powiem jedno.
Dobra.
Jedyny sposób, aby cię po prostu oblać wodą, po prostu tak się zachwycić, że od razu wstaniesz. Bez kitu.
No.
I w tamtej, w tamtej serii miałem, grałem postacią czerwoną, bo miałem kozackiego skilla. I dlatego tak szybko levelowałem.
No. I ogólnie my przyszliśmy, ja przyszłem, znaczy graliśmy poprzednio, co przyszliśmy grę, on grał czerwonym tym Januszem.
Jeszcze dzisiaj! Jeszcze dzisiaj, jak to nagrywamy.
No, no, no. Y, a ja grałem tym białasem, tym taki, co się odblokowywuje po pierwszym bossie.
Odblokowuję właśnie po tym bossie, który teraz będzie.
No, więc teraz full skupienie musimy mieć.
Założę się, że będziesz miał bombę jako magię.
Nie, nie będę miał.
Będziesz.
Nie.
Jakiś paszlach.
No. Spasuj się.
I teraz takie, każdy gracz yy, Castle Crashers. Co to jest tarcza bez kitu?
Ych.
Nikt nie używa tarczy.
No. U.
Mają stoisz tyłem do ciosu i tak obronisz. Chyba że to jest strzała.
Naprawdę. O.
X D. Uderzałem bossa rzucającego minionem.
No nie, no kurde.
Ej, od tyłu go nie można bić, bo ma tę tarczę, w sumie logiczne.
Uh.
Ej, on nas zaraz pozabija, nie?
No właśnie. O nie, on pije monsterka.
Nie, to jest Red Bull. Red Bull, bo taki power ma.
Doda ci skrzydeł. <laughs>
Jedyne co dodał, to zepsuł wątrobę teraz.
Tak.
Sam żołądek.
Nie polecamy. Jesteśmy dietetykami.
Ty, ja nie jestem.
O nie! What the... Czemu ja byłem...
Normalnie złota, ej, złota karta y, McDonalda stoi przede mną otworem.
A kurde, ja się... Ej, ja nawet nie wiem, gdzie jestem. O, tu.
Ej, on się, dlaczego on się tak odwracał kilka razy?
Nie wiem, cheaty ma. O nie! Mm, dobra.
Dobra, zabiłem, zdążyłem.
O, teraz to zabić. Teraz będzie wal walka...
Teraz, po, teraz pojedynek, bo...
Walka, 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 walka wszech czasów.
Ile masz już minutowy film?
Nie wiem. <clears throat>
Przejdziemy jeszcze jeden poziom i kończymy.
No, możliwe. No nie. Ty masz full H P. Ja z tobą nie będę grał. Jak ty masz full H P, a ja nie. O, czemu ty jesteś taki szybki?
Moja postać ma plus kilka do agility na początku.
No ziomek, nie, no nie. Teraz ty mnie zabijesz. Niech cię moja żaba liźnie. Miałem powiedzieć baba, ale... <laughs>
Stebagowałbym, ale tutaj nie ma teabaga. Mmm, nie ma tak całować czaszkę. <laughs> Bez kitu. Ty zabiłeś więcej ode mnie?
Widzisz, lepszy jestem. Ale mniej expa.
E, nie, ja, ja dużo w bossa waliłem.
A, no tak.
I wszedłem w... O.
Okej, um...
W Magic Symphony. Ja będę dawał Strength i Defense, bo ja będę takim tankiem.
No dobra, dobra. E...
I w Agility też trochę. Czekaj.
Czekaj, to ja w tym czasie zobaczę, ile mamy minut filmu, więc tutaj będzie szybkie cięcie. Więc poczekaj teraz chwilę.
dwanaście minut. To możemy jeszcze jeden...
To co, koń...
Czekaj.
Dobra, kończymy już.
E, dobra, e, to w takim razie tu już skończymy nasz e, piękny odcineczek. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście więcej. E, jak będziecie chcieli, no to zostawcie jeszcze tego lajka. Możecie też subka dać i e, my się z wami...
O nie, żebrak mode.
O no. E, nie musicie dawać, nie, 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 nie dawajcie. Mm.
Nie.
<laughs> I, i, i ten, i y, do zobaczenia w następnym filmie.
Jak wyszedł na żebraka, to cofa wszystko.
Nara! Dobra. Teraz wyłączę nagrywanie.
Nagrywamy zaraz teraz następny.
No, możemy.
No to